I lecimy dalej.
Na krwawą orlicę. O, upadli. Wskrzesiłem swojego Jebeliego. Zobaczymy, jak sobie da radę.
Ale poszła w ich. Ale fajnie.
Co poszło?
Ten. E, błyskawica. Fajnie poszło.
Ej. No, też, też ma chyba zaklęcie takie. Ty pewnie.
To chyba ty.
Ty czy ty? Ty czy ja?
Chyba ty.
O, szmaragd, nawet nie chcę kuszony.
E, prze, przeanalizujemy to przy filmiku, którego nie obej- O, nie obejrzymy.
Olej ich tu jest. Człowieku.
Ale exp. Patrzcie, ile kas.
Jeszcze klątwę, jeszcze klątwę na mnie rzucił.
Dlatego na koszmarze wolimy nagrywać, bo to jest to.
I jeszcze klątwę na mnie rzucił, cfel.
A jak będziemy totalni...
O, jebali zginął. <laughs>
Ale ciota z niego. Jak będziemy totalnymi maniakami Diablo, to jeszcze piekło nagramy, ale w to już nie wierzę.
Nie, to jeszcze mamy naprawdę ekwipunek. Też byśmy musieli za- zacząć się handlować na Battle necie z innymi graczami, żeby ogarnąć piekło. A też wiesz.
A tak byśmy moglibyśmy zrobić, że Enigmę sobie załatwić, bo to kurwa ile. Byśmy trochę pograli w tą grę.
A, to będzie trudne. To nie jest tak łatwo. Ale dobra, nie zajmij się o tym teraz. To nie, to nie jest nic ciekawego.
Dobra, to co jest teraz, to jest teraz. E, miał być koszmar, to jest koszmar.
Bo na piekle ci powiem, że jeśli nie wiesz tego, że każdy, każdy, każdy potwór ma jakąś niewrażliwość. Na przykład niewrażliwość na zimno. Zombiaki na przykład mają na zimno niewrażliwość kompletną, czyli na przykład swoją zamecią byś nawet...
Wiem, kurwa.
No, <laughs> to dobrze, że wiesz. Każdy potwór ma jakąś niewrażliwość. Ma jakiś żywioł bądź obrażenia fizyczne.
No, widzę szmat.
Czekaj.
Co ty tam?
Co? Gdzie ty jesteś?
Modlisz się? No czekam przy Flawi.
Nie, tam zabili. Upadły zabili. Co jest?
Zabrałem sobie rzecz, którą wytrzymałeś, że wiesz, biegam ile sobie chcę.
Ej.
Mogłem tobie to zostawić, bo ja mam teleportację i miksturę wytrzymałości zapomniałeś ty.
Ale jesteś niemiły i mnie nie zostawiłeś.
Ale no. No trzymam dla ciebie miksturę wytrzymałości.
Hej, dzięki.
Łap.
O, nie chcę ametystu, wybacz.
Ale gówno.
Dziękuję ci. Wypiję sobie ją w tej chwili. Chociaż i tak na razie nie narzekam na, na wytrzymałość.
Dobra. Ej, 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 bo będą biły.
<laughs> No, zapewne będą.
Ale patrz, Patty żyje dalej.
No bo on się, on się trzyma da z daleka. To jest...
Patty kot, kot i Pat. Przyjaciele od lat.
Muszę mieć nową broń koniecznie.
E, którą stronę? Idę tam z tobą.
Hej, czempioni.
Czempionki!
Czempionki.
Albo zwane zdziry. Wiesz, te różowe.
Tak zwane. Biorę. Pedal, pedalskie różowe.
<laughs> Ja tego nie zbieram.
<laughs> Ale to jest najlepsze mikstury w grze, co chcesz.
No, no wiem, no, no to nic nie mówię, kurwa.
Oj, oj, oj.
Patrz, jeszcze się wzięła szmat.
B B.
O, Patiego zabiła.
Tu jest czempion.
To zdzira.
O nie. Jak się nazywa? Po, płomień duszy. Mnie bije mocno.
Ojej.
Oj, uciekam chwilę. Okej.
Ty, nie zostawiaj mnie samego.
<laughs> Okay. Boisz się. Ej, talizman.
Jestem przeciążona.
Boisz się beze mnie?
Nie, ale tutaj szmaty są groźne.
Jestem przeciążona.
Aha.
Gówno?
Gówno.
No to na razie gówna będziemy spotykać, ale po czasie. O, szmat.
Może wyleci coś złotego z Andari, ale może coś wylecieć. Ej, szmaragd ze skazą.
Jakieś zielone gówno wyskoczyło.
Kamienne pole, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Idziemy na Krwawą Orlicę najpierw.
Tutaj, tutaj znowu to gówno, które nie zwiedzamy.
Skrzynka. Ej, monstrualna bestia, one są, mają dużo, dużo życia na tym.
Chodź tu.
Zdychacz.
Ale to nie tędy. Krwawa jest po drugiej stronie.
Niekoniecznie, zobaczy się. Ej.
Ej, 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 goni mnie.
Morderca smoka. Czy już takiego nie spotkaliśmy kiedyś?
Nie.
Ej, uważaj, bo ja zginę ci zaraz.
O, to pilnuj się, człowieku.
Właśnie nie, bo najgorzej jest jak, jak czempion...
Aha, wybuchają, ta?
No, wybuchają, ale i jeszcze do tego te pioruny z niej wylatują, jak, się, jak ją bijemy, nie? To jest głupie, to jest najgorsze wtedy. Tego,
Ale się teraz fajnie gra. Szczerze ci powiem.
tego musimy się bać.
Szmat. Jeszcze mnie goni. Łapta to...
Ej, zabiję, zabiję. O cholera.
O, w dupę, no teraz to dałeś jazz.
<laughs>
Z diabła.
Wybacz. O, jakąś kuszę wziąłem dupną.
Ej, cioty. Cioty. Bi biszposz, ojej! Czy co to było?
Biszbocz?
No jakieś gówno.
<laughs> On wskrzesza, on wskrzesza innych szamanów. Dobra, zabiję go.
Jak on miał?
Biszbosz. Okej, zabity.
To dobrze przeczytałem?
No, jesteś... Jesteś...
Normalnie w trzy sekundy to zatrzymanie chwili to widziałem w oczach.
Yy, mistrzu. Bo Biszbosz tu zawsze jest. Może po prostu pamiętałeś.
Tak. Dobra, idziemy? Bo ty tutaj już ten wspomnienia jakieś walisz, sentymenty.
Nic nie walę. Ty tu walisz. Okej. Yy.
Ale świecę się na... E, zbroję mam złotą. E, Gimpał.
Złota czarodziejka. Gdzie jesteś? Gdzie mnie zostawiłeś samotnego?
Czujesz przypływ sił, kurde. Kurwa.
Metyst! Jestem, zaraz będę miał pełny ekwipunek, będę musiał na chwilę do miasta wrócić.
To czekaj, zabijemy tą prostytutkę i będzie fajnie.
O, łowczyni jakieś tam. Z dupy.
Dobra, padł. Jakoś ogarniamy jeszcze. Nie jest tak źle, szczerze ci powiem.
Ej. Ej, pierścień! No nie jest źle. dwadzieścia cztery demony daje.
Pat i kot, kot i pat, przyjaciel od lat.
Cholera. Chcesz... <laughs> Co ty śpiewasz? Chcesz pierścionek dwadzieścia cztery demony?
Nie?
To nie. <laughs> I wziąłeś go.
<laughs> Ale pała.
Wziąłem, że wróciłeś się po niego.
Musiała widzieć. <laughs>
Okej.
Chodź na tą szmatę. Ona niemodnie się ubiera.
Suczo.
Idź pierwszy na nią.
Suczo ma. Okej. Szkieletor, szkieletor.
Jest.
Zabij.
No i oczywiście od razu do mnie z butami.
Nie. Powiedziała ci tekścik jakiś fajny?
E, że da ciała za dwieście złotych w Diablo.
Mi powiedziała, że dołączę do jej armii umarłych. To było przeraz...
No to czyli do burdelu pójdziesz.
Nie, nie mam zamiaru. Suko.
<laughs> To jest burdel mama. O kurde, no nie wierzę.
A, chodź tu. Zombiaki jej pomagają. To bodyguardy.
Ach.
Patrz jaka rozwałka. Jakieś pioruny, wszystko tu lata. Głowy. Płonie, szczątki.
Kurde, wkurzyła mnie.
Ona cały czas ucieka. Chodź tu, czekaj przed nami.
Oj, chyba do śmierci teraz nie zostaniemy z Durielem albo z Diablo. Nie ma szans.
Pewnie, że nie. A zresztą zobaczy się, jak to będzie. Ja muszę mieć lepszą broń koniecznie. Umieraj. Orlico. Ale widzisz, nawet ona jest jakimś takim już większym <laughs> wyzwaniem, nie? Niż była przedtem. Jednak trochę ją bijemy.
Widziałeś, strzeliła we mnie. Ojej.
A, rękawiczki jakieś wziąłem z dupy. Weź sobie je chapnij, dobra.
I tak kończymy odcinek z prostytutką.
Number dwa.
Zadanie wykonane. I teraz czeka nas staruch, czyli Decardes de
Dobry wieczór.
The Card Cane.
la Kane.
Odpocznij teraz, krwawa orlico.
Świetnie. Dostaniemy teraz łuczniczkę chyba za darmo.
Wszystkie odporności trzy. Tarcza. Dobra, kończymy odcinek. Trzymajcie się, całuski, pa pa.
Witaj.